Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na wyjątkowy odcinek Super Foods na moim kanale, czyli chciałam Wam zaproponować przepyszne kotleciki ryżowe. Także zapraszam serdecznie na ten odcinek. Do tego odcinka będzie potrzebny nam ugotowany ryż. Także ja już mam tutaj, słuchajcie, no tak z kilogram gotowanego ryżu. Natomiast wydaje mi się, że użyję połowę porcji. Ryż był w lodówce, także jest zimny w tej chwili. <clears throat> Do tego będzie potrzebny również żółty ser, kilka plastrów żółtego sera, świeża natka pietruszki oraz koperku. Przyda się cała cebula, przyda się również czosnek. Będą potrzebne dwa jajka również, imbir, kawałek świeżego imbiru, ziarna słonecznika, <clears throat> będzie potrzebna oliwa oraz przyprawy takie jak tymianek, oregano, ostra papryka oraz zioła prowansalskie. Także bardzo serdecznie zachęcam Was do zrobienia i przygotowania takich kotlecików ryżowych. Także w pierwszej kolejności trzeba będzie pokroić natkę pietruszki kotlecików. Będę używała również przypraw, ziarna słonecznika. Także słuchajcie, dwa jajka będą również potrzebne i bułka tarta. Także teraz, kiedy mamy już wszystkie składniki pokrojone, będziemy, słuchajcie, tworzyć masę całościową. Oczywiście do smażenia będę, słuchajcie, używała tutaj oliwy. Będziemy smażyć te kotleciki na gorącym tłuszczu. Także w pierwszej kolejności musimy zrobić po prostu miks wszystkich składników, czyli do, do tej pietruszki razem tutaj z koperkiem, może bardziej się przysunę, żeby było widać. Słuchajcie, będę dodawała, będę dodawała czosnek z cebulą oraz z imbirem. Tak, tutaj wszystko razem do środka. Także są to bardzo dobre, dobre, pożywne, energetyczne kotleciki, wzmacniające. Także właśnie na przeziębienie, na grypę, na odporność. Idealne teraz na ten czas, także to jest bardzo dobry przepis, także serdecznie Wam polecam. Zobaczcie, teraz mamy pietruszkę z czosnkiem, z cebulą. Dobrze jest to pomieszać, taki miks. Teraz do tego dodaję sobie ziarno słonecznika, też trochę ziaren słonecznika. Przyda się również tutaj do tej całości pokrojony ser na żółto, który później po połączeniu z, z ryżem on się, on się po prostu roz, rozpuści, jak będziemy piec te kotleciki. Teraz dodajemy ryż. Ten ryż jest dosyć zimny, więc ja sobie go tak tutaj, słuchajcie, będę przekładać. Także ryż spokojnie, jak ugotujecie garnek ryżu, zostaje Wam, wkładamy do lodówki i można z tego robić różne rzeczy. Także no tak mniej więcej, słuchajcie, połowę tych kotlecików, połowę ryżu zostawię.
Wydaje mi się, że tyle, słuchajcie, wystarczy. Jest ok. Tak, nawet bym powiedziała bardzo ok. Także tyle wystarczy, bo y, tak to wyszło bardzo dużo tych kotlecików, a też nie chcę od razu y, przesadzić. Do tego y, oczywiście dodaję sól, pieprz do smaku. No i teraz słuchajcie, tutaj y, przyprawy. Ostra papryka. Tak, ostrej papryki trochę więcej, bo tu jest miks różnych przypraw. Dodam też oregano do smaku. Troszeczkę oregano. Troszeczkę tymianku. Tymianku też troszeczkę. Oraz zioła prowansalskie. Myślę, że tyle wystarczy, bo nawet jest. I już soli więcej nie dodaję, bo to już będzie po prostu y, słone. No i teraz słuchajcie, trzeba to wszystko y, zagnieść. Ryż y, jest dosyć y, zimny, ale w moich dłoniach on się zaraz, y, słuchajcie, zobaczcie, już się rozpuszcza. I teraz y, trzeba go rozgnieść. Ja mam, słuchajcie, czystą rękę, także umyłam, zdezynfekowałam, także tutaj właśnie. No i teraz te wszystkie składniki trzeba będzie połączyć. Połączyć i będziemy formułować z tego kotlety. Widzicie, jak się jajko ładnie rozpuszcza. Dobra, kiedy mamy już, słuchajcie, ubite jajko, teraz druga czynność, czyli bułka. Tutaj sobie wysypuję trochę, trochę bułki. Ok, no tak na razie tyle. I teraz na patelni wlewam też oliwę, żeby one się tutaj smażyły. Ok. Dalej jeszcze, słuchajcie, musimy takie trochę przygnieść, bo no bo wiecie, jak to kotleciki, one pod wpływem jajka trochę się tam może yy, troszeczkę mi się poluzowały, ale nic się nie dzieje, także nie na kotleciki smażą się z jednej strony i z drugiej strony. One nie muszą się tak długo smażyć, także najlepiej pięć minut.